Siemanko, z tej strony Krzychu. Witam Was na moim kanale. Pozdrowionka dla Was oczywiście. Drodzy, gramy sobie dzisiaj na Xboxie Classic, jak widzicie. A zagramy sobie w gierkę, mm, która jest, można powiedzieć, wi-, wipeoutem dla Xboxa. Y, GameCube miał swoje F zero, y, PlayStation miało swoje wipeout, wipeouty, a Xbox Classic miał Quantum Redshift. A co ciekawe, y, stworzona gra przez, y, zespół Curly Monsters. Y, goście od Wi-, Wi-, Wipeouta właśnie. Y, gra była stworzona przez, y, tak konkretnie mówiąc, przez, y, Nicka Barcombe, tak się chyba to czyta, y, który był projektantem, y, Wipeouta. Tam parę osób, bodajże trzy osoby czy cztery, jeszcze w, w erze PlayStation odeszło z, y, Psygnosis i stworzyło właśnie ten zespół Curly Monsters. Fabuła jaka jest tam, jakieś tam korporacje czy coś takiego. Mamy par-, paręnaście postaci, paręnaście poduszkowców i walczymy. Yy, bardzo podobnie, yy, jak właśnie w Wipeoutie. Strzelamy, ścigamy się. Co wyróżnia grę, to jest, yy, bardzo ładna grafika, bardzo f-, fajnie to wszystko wygląda, fajnie to wszystko chodzi. Zresztą zaraz sami zobaczycie. Obejrzyjmy sobie interko. Ja zagram oczywiście Quick Race'y, yy, tam parę tras jest, yy, odkrytych. Ogólnie jestem cienki w tą grę. Mm, nie zagłębiałem się za bardzo. Nie grałem, mm, ho, ho i trochę w tą grę, więc się nie dziwię, że nie dziwcie, że będę lamił. Dobra. Mamy start. Grajbuda o zero procent widzicie. Turniej, time attack, quick race, y, opcje i tu mamy dema gier jakieś. Zobaczmy sobie opcje. Multiplayer Labs. A to multiplayer nas nie obchodzi. H, hot, hut, hut. Chyba tak się to czyta. Nie wiem, nigdy nie wiedziałem, jak się to czyta. W każdym bądź razie to jest, y, ten kontrolki i tak dalej. Tu mamy fulla. Jasność tak zostanie, kilometry zostaną. Controller. Wibracje mamy. Nie można, kurde, tego tu pozmieniać. Hmm. Nie można, dobra. Exit. Sound setting. Mamy siódemeczkę. Kiedyś to tak ustawiłem, więc tak pewnie będzie dobrze.
No to lecimy z Quick Race'em. Widzicie, postacie jeszcze są po <clears throat> yy, niepoodkrywane. Trochę te postacie wyglądają tak dziwnie. Bym powiedział, te mordy jak małpy. <laughs> Może weźmiemy Tarę, Easy, jakieś tam jest. Aha, te trasy są do nich przynależne. Dobra. <clears throat> Jak widzicie, mamy trasy, ale nie podkrywane wszystkie. Zaczniemy sobie od pierwszej. I tu jest co ciekawe. Stopnie trudności yy, zwiększają nam prędkości, nie? Nie mogę eksperta wybrać, bo nie podkrywane. Mastera też nie. Więc musimy się zadowolić amatorką. Dobra. Mamy pierwszą trasę, Silver Rock Canyon. Możemy sobie zmieniać, widzicie, yy, widoki, lecimy. Z tego co pamiętam, A, gdy nam turbo półtora sekundy mamy, nie? To A możemy yy, sobie wcisnąć, to mamy właśnie, załączamy turbosa. O, widzicie teraz? Yy, I B i X mamy broń. O, teraz strzeliłem X-em. Lecimy. O, fajnie. Nie mam żadnej broni na razie. Gdy lecimy w powietrzu, spadamy do wody. Gdybyśmy sobie nie podciągnęli drążkiem, analogiem do tyłu, to byśmy się wdupili pod wodę normalnie. Zwolnilibyśmy wtedy. Trzeba sterować też właśnie poduszkowcem w powietrzu. <coughs> Oj, sorry, ktoś mnie zaatakował. Zbierzmy sobie, co tu jest. Kurde, spadłem. Strzelimy. Nie trafiłem. Jakąś bombą strzeliłem. Znaczy dość trudna gra. Trafiłem. Dobra. Aj, kurde, jeszcze musiałem uderzyć w niego. Przedostatni jestem, kurde. Cienki bolek ze mnie. Mamy turbo. Dokupujemy upgrade oczywiście, gdy, gdy gramy turniej, to do, dokupujemy sobie, nawet nie wiem, czy tutaj w, w tym Quick Race nie dokupujemy. Damy turbosa. Strzelimy do kogoś, nie trafiłem. Lecimy, lecimy. Fajna muza leci. Spróbuję tu tą pętlę zrobić. Kurde, rzuca mną jak. Eee, a nie. Mówiłem, trudna gierka dosyć. Lepiej tam nie wyjeżdżać.
Może będzie lepiej. Nie mogę się wczuć w sterowanie jeszcze. Może sobie zmienić widok. O, no taki. Może będzie lepiej. Ostatnie miejsca. Uuu, ale lama ze mnie. No jakąś kasę dostałem. Weźmiemy sobie track select. Weźmy sobie drugą trasę. Szkoda, że nie ma, że nie ma większej prędkości do wyboru, nie? Zobaczcie, fajne efekty kropel. Dobra, tu może coś lepiej się ugra. Po rusku widzieliście? Bo tu jest ruska trasa. Już mnie wyprzedzają, gnoje. Ktoś mnie trafił czymś. Bym powiedział, że Wipeout jest, Wipeout jest prostszą grą niż to. Pewnie chodzi o wczucie się w ogóle w grę, nie? Chciałbym kiedyś zagrać to F zero na GameCube'a czy na Wii, bo Wii też odtwarza gry z GameCube'a. No i mnie trafił, kurde. Fajna muza w tle. Turbosa włączyłem na chwilę. Jestem pierwszy, kurde. Fajnie by było ten turbo zbierać częściej. Czy to się odnawia, czy, czy to się zbiera, nie wiem tego. Nie trafił mnie. Dobrze. Może się uda być pierwszym. Fajne krople, wy-, te krople wyglądają. No gdzieś czytałem, że to jest jedna z y, lepiej wyglądających gier na y, Xboxa Klasika. No zgadzam się z tym, fajnie to wygląda. Nie mam turbo. Boost by mi się przydał, nie? Jest, pierwszy, udało się. <clears throat> Mamy punkty. Weźmy sobie track select znowu. Weźmy trzecią, zobaczmy jak wygląda.
Teraz Japonia, Fusoku City. A, tu po japońsku. Fajnie to zrobione jest. Ciekawe, jak tu będzie. Jeszcze jest taka jedna futurystyczna ścigałka na... Pamiętam, na Xboxie grałem w to w klasiku. X-Gra dwa bodajże to się nazywało. Może kiedyś pokażę to. A, chamie. Trafiony. Lecimy. Aj, trafił mnie. Śmierdzielu. Gdzie tu jechać? Kurde już. Troszkę te trasy za bardzo są otwarte, mi się wydaje. Je, trafiony. Ale pomału się wczuwam w sterowanie. Co okrążenie chyba dostaję turbo półtora sekundy. Później można pewnie dokupić dłuższe okresy boostowania. Trafiony. A, niepotrzebnie, żem stracił drugą broń. No ktoś mnie trafił znowu. Co za gady. Przed samym końcem y, tego wyścigu. Jep, trafiony. No i tego jeszcze nie wyprzedziłem. Jedziemy, jedziemy. Jep, trafiony. A, rozwalili mnie, zobaczcie. Czyli mogę zginąć w trakcie walki jeszcze, znaczy w trakcie wyścigu. No niedobrze. Bierzemy następną trasę. Teraz mamy jakieś Flames of Ra. Może bym zmienił sobie postać. Dobra, po tym wyścigu zmienię postać.
To Stany, bo ten gór, góra Rushmore u góry jest chyba, tak? To było to czy nie? No nieważne. Nie, to nie Stany, to jakiś Egipt czy co? Musiał mnie trafić w fagas. Nie trafiłem, ale drugą trafiłem. Mamy boosta. Czyli ta gwiazdka to jest boost. Gnoje. Turbosa. I lecimy. Dobra, udało się. Już mam zero przecinek trzy sekund, trzy dziesiąte sekundy turbo. <laughs> Nada-, nadawali. Trzeba byłoby pograć dłużej w tę grę, wtedy na pewno by się fajnie grało. A nie, jednak nie. Zebrałem gwiazdki, to nie turbo. No jedź. Dajesz. Będę pierwszy. Jest. Zarobiłem kasiorę. Może sobie weźmiemy teraz y, inną, inny statek. Hmm. Yuri Galic. Kalau Westernland. Japonką polecimy. O, ciekawe jaki mają statek. No to Solar City teraz, tak? Nie mogę, kurde, szkoda. By zapieprzały te statki fajnie. <clears throat> Ten taki bardziej pancernie wygląda ten statek japoński. Uuu, mało brakło, bym spadł. Zmienię sobie widok trochę, żebym lepiej widział ataki. O, ta trasa jest trudna.
Inne ataki mają te, te rakiety. Jeb, dostał. Jebudu, trafiony. A idź. Trudna trasa. Między skałami jest przesrane. Dajcie mi coś. Trafiony. Pełne skupienie. Trafiony. Który przyjąłem? Przedostatni. Łe. Łe. Dobra. Kolejny. Kolejną traskę zobaczmy. Jeszcze mamy Break, Brackenstow Wolf. <clears throat> Lecimy, zobaczmy tą trasę. Turbo up, dobra. Słaba ta broń, lepiej wolałbym jakąś rakietę. O, to jest dobre. Ładnie. Trafiony. Lecimy, lecimy. O. Jeb, dostał. Jakieś zamczysko tu, kurde. Aj, nie trafiłem. To jest dobra ta kula. Turbo. Trzeba oszczędnie z tym turbem.
Dajesz, dajesz. Aj, nie trafiłem, ja fuksiora. Górka była akurat. Jep, trafiony. Pierwsze miejsce. Jest. Udało się. Fajnie. Pomału się wczuwam w to sterowanie. Dobra, następny, yy, następna traska. Zobaczmy. Mamy jeszcze te dwie. Mount Grauen. Tak. B. Fire Homing Weapon. X. Non-homing, czyli strzel to strzelanie. Y. Activate of over shield. Aha, czyli jeszcze shielda mam z żółtym. Mogę sobie aktywować osłonę. Dobrze. O. O kurde. Ale kręta trasa. No, gdzie ja mam lecieć? Kurde. Ale pokręcona trasa. Mam, mam, mam shielda. Boom! Dostał. Coś zabrałem, jakiś bonus. Pokręcona ta trasa strasznie. Jep. Fajnie dostał. A nie zdążyłem wcisnąć tej yy, osłony. Masz, gnoju. Ha, ha, ha. Osłoniłem się osłonką. Kurde! No zobaczcie, nie mogę. Udało się za pomocą tego turba. Chciałem sobie postrzelać, że nie trafiłem.
Mam shielda. No. Nie trafiłem, czy trafiłem? Trzecie miejsce. Aj. Zdupiłem to teraz. Nie jest źle, drugie miejsce. Mm, ostatnią tą odkrytą trasę sobie zobaczmy. Draco Island. Nie, nie jest odkryta. Nie mogę jej wziąć. Więc tak się, moi drodzy, prezentuje y, Quantum Redshift. Bardzo, bardzo fajny, bardzo fajna ścigała. Tu mamy turniej. Yy. No i co tu dużo mówić. Polecam grę, jeśli macie dostęp do yy, Xboxa Classic. No zobaczcie tu, jak się fajnie zaczyna to wszystko.
I never meant to be a big star, but now.
To jakieś kurde fabuły. Turbo Boosta tylko mamy, widzicie. Co to mamy za stateczek fajny. Spróbujmy sobie jedną te, jeszcze zobaczyć yy, w turnieju jedną. Aj, kurde. Różnią się sterowaniem te, yy, te poduszkowce. Czuję, że mam... Ma dobrą broń. Spróbujemy, zobaczymy, na którym miejscu przyjadę. Oczywiście upgrade'y się tu kupuje. Tu zaraz komuś przywalę. No, takie tarcze, dyski takie puszcza jakieś. Jep, dobra broń. Już lubię ten statek. Fajnie się nim jedzie. O. Dyski puściłem. Dosyć szybki on jest, szybszy mi się wydaje od tamtego.
Nie mogę trafić tam tego gnoja. Trafiony. Gdzie ja pojechałem? Gonimy go, gonimy go. Śmierdziela. Jeb. Ty śmieciu. Trafiony. Może uda mi się pierwszemu przyjechać. Dajesz. Yeah. Jednak da się pierwszy, pierwszy być, nie? <laughs> Zobaczcie, tu mamy kasę, żeśmy zebrali. Upgrade mamy. I mamy sobie, że możemy sobie turbo upgrade'ować na przykład do dwóch sekund, nie? Możemy sobie tarczę upgrade'ować, broń i tak dalej, i tak dalej. Dobra, kochani. Mm. Mm. Yy, to by było na tyle. Dzięki za oglądanie. Yy, Zapraszam oczywiście do subowania, jeśli nie subujecie, do dawania łapek do góry, do komentowania. Na trzysta subów, pamiętajcie, mamy, mamy konkursik, w którym będą do wygrania trzy gry. Yy, trzy tytuły, dwa na P S P, jeden na Xbox trzysta sześćdziesiąt. Yy, trzymajcie się, do następnego, cześć.